I tutaj mamy pytanko Madzi. Już patrzymy sobie. Madzia pyta. Czy naturalne jest, że od razu jedną część głowy zaczęła mnie boleć, taka słaba jestem, że aż się kręci przed oczami? Jeżeli robimy rytuały oczyszczania, rytuały takiego wsparcia, jeżeli chodzi o naszą energię, może się zdarzyć, że energie, które nas opuszczają, czy osoby, które nas opuszczają, czy sytuacje wymagające tej oczyszczania, mogą doprowadzać nas właśnie do takich stanów, takiego bym powiedziała, lekkiego na początku osłabienia. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że proces oczyszczania jest to proces, on się uwalnia. Jakieś głębsze, zawsze za każdym razem, kiedy robimy jakiś rytuał, to <laughs> tak jakbyśmy byli taką osobą zrobioną właśnie z takich osłonek. Jedna rzecz po drugiej zaczyna coś puszczać. Wraz z oddechem, wraz z taką energią ciepłą zaczynają te energie się oczyszczać. Zaczynają się te energie oczyszczać i zaczyna coś puszczać. Dlatego my na przykład czasami możemy czuć się, mieć takie jakieś zawroty głowy, czy czuć się niedobrze. To jest taki proces, który się uruchamia. Często kiedy ktoś praktykuje reiki, czy jest na przykład po inicjacji reiki, czyli tutaj, czy po procesach jakichś oczyszczania, jeżeli mamy bardzo taką energię zablokowaną, czy takie trudne jakieś energie przy nas, rzeczywiście my możemy w ten sposób jakby odczuwać ten proces oczyszczania, ale to mija. Co trzeba robić? Co trzeba robić? Przede wszystkim pić bardzo dużo wody. To jest jedna rzecz. Wody najlepiej teraz jest dobry czas, księżyc idzie do góry, ja zawsze wodę energetyzuję poprzez promienie księżyca. Najlepiej mieć wodę ze źródła. <laughs> Jeżeli ktoś ma taki luksus, ja mieszkam w Szkocji, więc jest tutaj cudowna woda, mnóstwo takiej dobrej energii. Następna sprawa, kąpać się w soli na pewno. Też robić sobie takie marsze dzienne w przyrodzie, wtedy to z nas odpada. Ta energia jest taka zrelaksowana, tak jakbyśmy się kąpali w takiej kąpieli leśnej. Jeżeli macie pytania dotyczące rytuałów czy innych rzeczy, zapraszam serdecznie. Kocham robić rytuały, wiele spraw odblokowuję. Najbliższy rytuał będzie w czwartek, będzie to rytuał uzdrowienia. Dzisiaj mieliśmy rytuał rozwiązania pozytywnego spraw urzędowych. Wszystkie rytuały znajdziecie na mojej grupie Zakątek Aniołów. Można się zapisywać do specjalnej grupy, w której jest rytuał. Też wykonuję rytuały indywidualne dla klientów, nie wszystkich, chociaż też nie lubię uzależniać. Wolę, jak się osoby też same uczą tutaj pracować, więc wtedy mówię, co trzeba zrobić. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę powodzenia i spokoju.